Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj mam coś, czego tutaj jeszcze nie było, czyli nowa Kia Sportage w kolorze Orange Fusion. Zapraszam na krótki film. Nowa Kia Sportage, wersja wyposażenia L, 1.6 turbo, 230 koni, hybryda z napędem na przód, kolor Orange Fusion, czyli pomarańczowy. Widzieliśmy ten kolor na X-Ceedzie, widzieliśmy go już na Ceedzie GT, widzieliśmy na Ceedzie Kombi, na Sportage'u jeszcze go nie widzieliśmy, my go jeszcze tutaj nie mieliśmy. Co powiecie na takie połączenie? Uważam, że dobrze wygląda. Wersja wyposażenia L, czyli felga 17 cali, przyciemniane szyby z tyłu. Te wszystkie plastiki nadkola to jest wykonane z matowego plastiku. Dla niektórych to dobra informacja, natomiast moim zdaniem pianobleki trochę lepiej wyglądają. Ale prawdą jest, że to pewnie będzie prostsze w utrzymaniu czystości. Grill w wersji L. Reflektory full LED. Chociaż kierunek jest zwykłą żarówką, ale światła długie, krótkie, czyli mijania i drogowe są wykonane w technologii LED. Tutaj mamy radar do hamowania autonomicznego, do aktywnego tempomatu. Asystent pasa ruchu działa w oparciu o kamerę na podszybiu. Co powiecie na ten kolor? Kierunki w lusterkach są, relingi są. Tutaj mamy chromowaną listwę, tutaj jest czarna listwa. Tak wyglądają światła z tyłu. Tu również kierunek jest żarówką, ale reszta jest LEDowa. Tu mamy światło wsteczne. Zajrzyjmy do środka. Jak to w Elce miękko, pełna elektryka. Tutaj już pojawia się trochę pianobleka. Wielofunkcyjna kierownica. Skrzynia biegów, selektor Shift by Wire, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica. Wyświetlacz zakrzywiony pod jedną taflą szkła. Tapicerka wersji L w pełni materiałowa. Były pytania o zagłówek. On tu nie ma regulacji. Czyli jeżeli jest ten zagłówek tak wyprofilowany, to on tutaj nie ma regulacji przód-tył. Jeśli dobrze kojarzę, w wersji podstawowej tamten zagłówek był tradycyjny i tam była regulacja pochylenia, że tak powiem.
Tył, tu również podgrzewane fotele po bokach. Dwustopniowa regulacja, tak wygląda tapicerka wersji L. Dopiero teraz na to przeszycie zwróciłem uwagę. Nie wiem, czy to było wcześniej. Tu mamy jeszcze regulację, no tak, hybryda, czyli mamy nadal regulację temperatury dla pasażerów tylniego rzędu, mamy nawiew, kanapa dzielona 40, 20, 40 z tunelem na narty. Wersja wyposażenia L, więc elektryki, klapy bagażnika tutaj nie ma, jest kamera. Koło dojazdowe, wszystko co w Polsce jest wymagane, czyli trójkąt, gaśnica w samochodzie jest, lewarek jest, podłoga dwupoziomowa. Tu mamy składanie oparć. Hybryda 230 koni, wersja wyposażenia L, a nie powiedziałem, ile ten samochód kosztuje dzisiaj cennikowo, 160 800 zł brutto. Tu mamy taki zaczep na siatkę z zakupami. Ten zagłówek wspomniany wcześniej, tu mamy regulację kąta nachylenia oparcia. Jest bardzo duży zakres regulacji. Deska bez zmian. Wyświetlacze pod jedną taflą szkła. Zaraz je odpalę, pokażę, jak świecą. One nie są tak idealnie zakrzywione jak w wersji Business Line, bo tutaj mamy taki, bym powiedział, kąt. Czyli są zakrzywione, a nie zaokrąglone. O tak. Schowek. To jest fajne i sprytne rozwiązanie. Podłokietnik. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. Zobaczymy, czy ma wyciszenie pod maską. Nowa Kia Sportage kolor Orange Fusion. Co powiecie? Na Sportage'a w tym kolorze. Nowe logo. Napęd hybrydowy, silnik spalinowy, silnik elektryczny. Jest wygłuszenie.
Podoba się pomarańczowy Sportage? Powiem szczerze, że mi się podoba bardziej, niż bym się spodziewał, że mi się będzie podobał. W sensie nie spodziewałem się, że będzie tak dobrze wyglądał w tym kolorze. A tu proszę. Hybryda, Ready, EV, czyli napęd elektryczny, komputer pokładowy, przepływ energii, dwufunkcyjny panel. To jest fajne, sprytne rozwiązanie. Kamera. Słyszycie to pikanie? To po to, żeby nas było słychać na zewnątrz, jak cofamy na elektryku. E-call, czyli system wzywania pomocy, lusterko fotochromatyczne, włączenie, wyłączenie nawiewu albo włączenie klimatyzacji, radia, przepraszam. Ostatnio pokazywałem to przy okazji jazdy testowej, pokażę Wam to jeszcze raz dzisiaj tutaj. Kolejne sprytne rozwiązanie to jest chyba tutaj? Nie. Tu chyba będzie. O! Zobaczcie, można sobie to pokrętło zamienić z tym. I albo po lewej stronie mamy włączenie, wyłączenie, głośność, a po prawej stronie mamy zmianę nagrań, tudzież zwiększanie, zmniejszanie mapy. Możemy to zamienić. Sprytne, co? Może komuś się przyda. To było na tyle, jeśli chodzi o Kia Sportage hybrydę 1.6 turbo 230 koni przygotowaną do wydania. Kolor Orange Fusion. Za chwilę jeszcze zgaszę światło. Zrobię jeszcze jedno obejście w naturalnym świetle, w miarę możliwości. Dzisiaj taka pogoda, że słońce zachodzi co chwila i w sumie nie mogłem się zdecydować, czy nagrywać w sztucznym oświetleniu, jak widzimy tutaj, czy w naturalnym. Więc jeszcze jedna rundka dookoła z wyłączonym oświetleniem. I kolor Orange Fusion w naturalnym świetle. Co powiecie?
Dziękuję za uwagę. Tradycyjnie prośba o łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę. Trzymajcie się.